Realnie zastanawiam się, czy jest sens robić tą recenzję. Na mojej liście zaległości jest to najstarsza pozycja z 2016 roku. Jest to RTS o zbyt długim tytule Shadow Tactics Blades of the Shogun. Raczej stronię od recenzji, które rozbierają grę na czynniki pierwsze, ale na wszystko musi przyjść ten pierwszy raz. Zacznę od fabuły. W Blades of the Shogun musimy ukończyć kilkanaście misji, w którym dowodzimy grupą pięciu bohaterów z różnymi wachlarzami umiejętności i w zależności od misji w różnych składach osobowych. Miejsce i czas akcji gry to Japonia, 1615 rok. Aktualny shogun mierzy się z tajemniczym przeciwnikiem, który próbuje zająć jego miejsce. I tutaj wkraczają nasi bohaterowie, którzy próbują powstrzymać wroga szoguna. Określenie tajemniczy przeciwnik jest tutaj nie bez powodu, gdyż nikt nie zna jego tożsamości, ale tutaj dochodzimy do chyba jedynego słabego punktu tej gry. Tak naprawdę od samego początku można się domyślić, kto jest naszym głównym wrogiem i mam wrażenie, że twórcy chcieli położyć duży nacisk na fabułę, ale im nie wyszło. Dialogów jest tu sporo, podczas wykonywania misji bohaterowie lubią ze sobą rozmawiać. Ja niestety skupiałem się na graniu zamiast czytaniu tekstu, a dodatkowo słuchanie, co mówią, nie miało dla mnie sensu, bo dla imersji odpaliłem sobie japońską wersję językową. Ale wiedząc, jak wyglądają ich dialogi na początku i końcu zadań, wydaje mi się, że za dużo nie straciłem. Dodatkowo postacie stworzone są bardzo stereotypowe. Mam wrażenie, że po samym głosie można powiedzieć, z jakimi ludźmi mamy do czynienia. Zróbmy test. Zamknij oczy i słuchaj. Jakbyś miał zgadywać, to co byś powiedział o tych ludziach?
乾杯。
乾杯。乾杯。
乾杯。乾杯。
Więc to jest ninja Hayato, chłodny i bezinteresowny.
乾杯だ。
To samuraj Mugen, jakżeby inaczej honorowy i pompatyczny.
乾杯。
To złodziejka Yuki, młode i naiwne dziecko.
乾杯。
To Kunoichi Aiko, zadziorna i kobieca.
乾杯。
A to strzelec wyborowy Takuma, typowy stary japoński mędrzec. Czy domyśliłbyś się po samym głosie tych cech, czy po prostu ja gadam bzdury? Na mapach, na których wykonujemy misje, mamy oczywiście przeciwników, których zasięg wzroku możemy sprawdzić. Ich zasięgi dzieli się na dwie strefy. Pierwsza, w której zawsze nas zobaczą, i druga, w której jak będziemy poruszać się na kuckach, to nas nie dostrzegą. Jest do tej mechaniki dodana pewna wariacja w postaci źródeł światła podczas nocnych misji oraz inna wariacja w postaci zostawianiu śladów na pewien czas podczas poruszania się na śniegu. Jeśli owe ślady znajdą się w zasięgu wzroku przeciwnika, to dokona on próby znalezienia ich właściciela. Mapy są wypełnione interaktywnymi obiektami, które mogą nam pomóc, jak na przykład przejścia albo skały, które możemy zepchnąć na wroga pod nami. Dodatkowo odnośnie pola widzenia możemy w dowolnym miejscu postawić punkt, żeby sprawdzić, który przeciwnik w danym momencie jest w stanie zobaczyć to miejsce. Przejdźmy do postaci. Trochę to pogrupuję, żeby się nie powtarzać. Cała piątka ma dostęp do pistoletów, ale mają one ograniczoną liczbę użyć i generują hałas wokół siebie. Dodatkowo pistolet Mugena jest silniejszy i może zabić samuraja, ale o tym później. Hayato, Mugen, Aiko i Yuki potrafią dokonywać zabójstw z bliska. Hayato, Aiko i Yuki potrafią wspinać się po pnączach czy rozwieszonych linach między budynkami Albo używać linki z hakiem w miejscach, które na to pozwalają. Aiko i Yuki niosą ciała w cichy sposób, czyli ich przenoszenie ciał liczy się, jakby kucały, więc mogą robić to w jednej ze sfer widzenia przeciwników. Hayato i Mugen noszą ciała w normalny sposób, więc łatwiej ich zobaczyć. Dodatkowo Mugen, jako że jest silniejszy, może przenosić aż dwa ciała naraz i bardzo daleko nimi rzucać. Co jeszcze potrafią nasi bohaterowie? Hayato może odwracać uwagę rzuconym kamieniem oraz zabijać wrogów shurikenami, ale ma tylko jeden, więc musi go podnieść. Mugen może zabić wielu wrogów w pewnym zasięgu wokół siebie oraz zostawić butelkę sake w celu zachęcenia wrogów do podniesienia jej. Yuki może zwrócić uwagę przeciwnika w pewnym zasięgu, grając na flecie, oraz rozstawić zabijającą pułapkę, ale jak Hayato z shurikenami ma tylko jedną. Aiko potrafi wywołać kichnięcie u przeciwnika swoimi rzuconymi perfumami, co zmniejszy na pewien czas jego zasięg wzroku, oraz potrafi się przebrać i poruszać swobodnie wśród wrogów, ale przebranie to zawsze trzeba najpierw ukraść. Takuma jest strzelcem wyborowym, więc może dokonywać zabójstw ze swojej broni na sporą odległość, ale ma ograniczoną amunicję, którą może uzupełniać, kradnąc ją od wrogów z ich specjalnych skrzyń. Ma też jeden potężny granat na całą misję oraz swojego wiernego kompana. W sumie to muszę sprawdzić, co to za zwierzę. Okej, już mam. Jest to jenot. Takuma ma również jenota, którego może wysłać w konkretne miejsce i kazać mu zacząć wydawać dźwięki, co zainteresuje przeciwników w okolicy. Wypada też powiedzieć parę słów o przeciwnikach. Mamy zwykłych parobków, którzy są najsłabsi i zawsze chętni na sakę, czy żeby pobawić się z jenotem. I ja tam ich nie winię. Drugi rodzaj przeciwników to słomiane kapelusze. Oni są bardzo rzetelni w swoich obowiązkach i nigdy nie opuszczą swojego stanowiska oraz ich rozproszenie jakimś dźwiękiem trwa o wiele krócej. Ostatni są samuraje. Zachowują się jak słomiane kapelusze, ale dodatkowo tylko Mugen jest w stanie w pojedynkę stanąć z nimi do walki. Jedyną inną opcją zabicia samuraja jest skoordynowanie działań w celu osłabienia go strzałem z pistoletu i wykończeniem go inną postacią. Dodatkowo samuraje nie dadzą się oszukać przebraniem Aiko. Odnośnie koordynowania działań pomoże nam w tym tryb cienia. Polega on na tym, że możemy przypisać konkretne zadania kilku postaciom i po wciśnięciu Enteru zaczną je wykonywać w tym samym momencie. Myślę, że ostatnią ważną rzeczą do odnotowania jest to, że gra posiada funkcję szybkiego zapisu i wczytania. I jest to funkcja używana bardzo często. Jeszcze kilka słów o dodatku i cię wypuszczam. Tytuł dodatku brzmi tak samo jak podstawa z dopiskiem Aiko's Choice, więc z długiego tytułu zrobili jeszcze dłuższy. Gratuluję. Jest to dodatek, który pobieramy jako osobną grę i z jednej strony chciałbym ponarzekać na cenę 80 zł względem zawartości, z drugiej strony mamy do czynienia z małym studiem. W każdym razie tak jak w podstawce mieliśmy kilkanaście leveli, tak dodatek jest duży na prawie połowę podstawki. Tylko połowa z tej połowy są misjami bardzo krótkimi, a ostatni to jest w ogóle epilog, gdzie po prostu gadamy. Generalnie jest to więcej tego samego, ale mam wrażenie, że w dodatku jest bardziej wyważone używanie postaci. W każdym levelu używałem postaci praktycznie porówno, gdzie w podstawce zawsze był ktoś dominujący w danym levelu. I tak wygląda Shadow Tactics Blades of the Shogun. Poza słabą fabułą, oklepanymi postaciami i drogim dodatkiem w pełnej cenie, to uważam, że gra jest naprawdę super. Ma potencjał na ponowne przejście i wyśrubowanie swojego wyniku czasowego. Trochę żałuję, że nie ma zbyt dużo gier tego typu na rynku. Zostaw po sobie jakiś znak, dziękuję za uwagę, Ruczaj.